B M S tego typu, wow. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu, wow, wow, tego typu. No właśnie, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie, tego typu. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu. Ho, ho, ho. Co? Boję się wody. Konda. Pękłeś? Tego typu? <laughs> Co? Nie robisz disów na mnie? Tego typu? Nie robisz coś? Tego typu? Hmm? Boję się wody. Konrad. Tego typu? Hmm. Co? Pękłeś jak gumka od majtek? Tego typu? <laughs> Co? Rozjebałem cię. Tego typu. No właśnie. Hmm. To jest właśnie to. Co? Boisz się wystartować do mnie? Tego typu? Boisz się wody, Konrad? Że jesteś pizda? Bo jesteś pizdą. To jest fakt. A na premierach wołasz film z Morkiem, żeby yy, przyszedł na premierę. <coughs> Sorry. Na premierę tego typu? No. Żeby e, film z Morkiem robił recenzję z premiery? Ciota jedna. Frajer jesteś. Tego typu. Mm. Proste. Proste jak drut. Tego typu. Boję się wody. Po prostu stworzyłeś się boisz mnie. I to widać całkiem. Tego typu. No ale cóż. Jesteś frajerem i będziesz frajerem. Ogień swoją żonę, grubą świnię, tego typu. Hmm. Aż mnie to śmieszy. Tego typu. Hmm. Że broni się film z Morkiem. Czy sprawie Jacka. <laughs> Że Jacek, Jacek. Co, co Jacek? Co Jacek? Film z Morkiem. Nie masz kolegów? Już nie masz tego typu. Hehe, wow. Właśnie. To jest to to, co nie raz, nie dwa mówię.
O. Proste jak trud. Trzeba myśleć główką, nie dupą. A ty myślisz dupą, jako frajer. I co za... Nie wiem, czy zostałeś frajerem tego typu. Siema, siema. No widzisz? Każdy mnie zna i zrobił mi ze mną zdjęcie. A ty? Jako ciota? Jako frajer? Tego typu? <laughs> Śmiech na sali, tego typu. <laughs> Widzisz? Kto tu wygrał? Ja wygrałem. A ty przegrałeś jako frajer tego typu. Wow. A wy widzowie, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu. Benz!
What do you love?